Cześć, witajcie. Znowu akumulatory LiFePO cztery, w sumie jeden akumulator setka, sto amperogodzin. Miałem poprzedni film, gdzie pokazywałem jakby, hmm, to była pogadanka bardziej o parametrach, y, akumulatorów LiFePO cztery, czyli litowo-żelazowo-fosforanowych. Jest to lżejszy i bardziej stabilny napięciowo zamiennik akumulatorów A G M kwasowych. Jest też o wiele lżejszy, bo sto amperogodzin jedną ręką to nikt tak nie podniesie, zwłaszcza że ja jestem elektronikiem, a nie jakimś tam, wiecie, górnikiem, jeśli chodzi o siłę. Ale dobra, ładowarka dziesięcioamperowa, y, jakby wczoraj nią naładowałem do pełna ten akumulator i obciążenie. Wtedy, wtedy pokazywałem Wam tylko wyniki, y, jakby z obciążenia, e, prądem C dwadzieścia, dwadzieścia, czyli mm, norma C dwadzieścia to się kwasowe akumulatory bada, nie wiem jak się LiFePO cztery powinno badać, także przyjmę też tak, taki sam sposób badania, znaczy szacowania tak naprawdę, bo to klasa pomiarowa tego urządzenia jest raczej niska. Aczkolwiek sto amperów dzielimy na dwadzieścia, czyli to jest właśnie prąd wyładowczy C dwadzieścia, wychodzi nam pięć amperów. pięć amperów sobie ustawię, ustawię sobie odcięcie, żeby ile może wyładowywało, żeby próbowało wyładować akumulator do sześciu voltów. I tu B M S odetnie nam przy progu bezpiecznego napięcia. A tutaj mam taki mierniczek Bluetooth do samochodu, który rejestruje poziom napięcia. Spróbujemy sobie, spróbujemy sobie zarejestrować tą krzywą rozładowania, potem krzywą ładowania i zobaczymy też, ile kilowatogodzin, jeśli chodzi o pobór mocy, pobór prądu, takiej wiecie, z sieci, z gniazdka dwieście trzydzieści, ile, ile to kosztuje, że tak powiem, energii. Także teraz będzie taki bardziej testowo-praktyczny z omówieniem test. Zapraszam Was też na tamten film innego producenta z innymi akumulatorami, ale tak naprawdę czy jest inny, czy nie, to też będzie taka ciekawostka, bo później pokażę Wam kartony, jeśli chodzi o paczki, w których to przychodzi i skąd to przychodzi. Także też takie, taka, no, będzie ciekawostka. Także dajcie mi się tutaj rozłożyć i zaraz zaczynamy. A, jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o ten akumulator, on ma wbudowaną Low Temp Charging Protection, bo litówki poniżej zera stopni Celsjusza nie powinny być ładowane, bo jeśli wtedy zaczniemy je ładować, może się zniszczyć, a w najgorszym przypadku może coś się, nie wiem, zapalić. Także są akumulatory zabezpieczone, że one poniżej tej temperatury nie rozpoczną ładowania, czyli B M S o to dba, a są też takie, że na przykład jak jest minus dziesięć, one mają maty grzewcze, że jeśli chcielibyśmy go naładować, to on pierw sam z własnej energii wewnętrznej uruchomi maty grzewcze, on się sam nagrzeje, doprowadzi się sam do tych zero plus, czy tam kilku stopni i wtedy rozpocznie ładowanie już ła-, zewnętrznym tym. Więc takie rozwiązanie bardziej do kempingu, kamperów jakby używanych w zimie. Ja to myślałem bardziej o fotowoltaice lub zasilania, e, mo-, motorków, e, silników elektrycznych na jakichś łódkach, e, bo pan Leszek ma ponton morski i ma dwa silniki, dwanaście voltów, dwadzieścia cztery wolty, No i planujemy sobie trochę popływać. Także zdecydowanie akumulatory LiFePO cztery się przydadzą. Mniejsza waga na wodzie i stabilniejsze napięcie, właśnie to chcę Wam pokazać, przez co szybciej kręcący się silnik powoduje, że łódka pływa szybciej niż na przykład na kwasie lub A G M-ie. No ale dobra, zaczynamy testować. Partnerem kanału jest P C B Way. Z tego miejsca chciałbym Wam przypomnieć o akcji Projekty z widzami oraz poinformować Was, że do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest akcja i konkurs na zaprojektowanie odznaki z okazji rocznicy P C B Way. Do zgarnięcia jest pięćset dolarów w gotówce oraz budżet projektowy. Wszystkie szczegóły w opisie filmu. Dzięki za oglądanie. Terminale tej baterii wyglądają w taki sposób, one są płaskie, taki trochę styl amerykański. Można sobie wkręcić normalne klemy ołowiane albo po prostu na śrubkę, wiecie, przymocować to, co trzeba. M osiem, łepek jest trzynaście, czasami czternaście, czasami jakiś calowy, także tutaj zależy, czy to jakiś tam, wiecie, standard marynistyczny czy coś. Ja właśnie montuję ten moduł Bluetooth. No i co? Zaraz Wam pokażę, jak to będziemy ustawiać. No dobra, tak to wygląda. Jest podłączone. Mam drugi telefon i to jest aplikacja, która nam pokazuje parametry. Na, mamy dwanaście osiemdziesiąt sześć wolta na naszych zaciskach. I tu mamy historię, jak się to kliknie, to mamy kalendarz, to jest dzisiaj godzina dziesiąta. Nie było wcześniej urządzenie podłączone, więc nie ma żadnej historii, wiecie, naładowania, ale zostawię tutaj telefon, żeby się rejestrowało, bo jak będziemy bardzo chcieli nisko zejść, tak poniżej tych sześciu voltów, to nasze urządzenie też się w pewnym momencie wyłączy, bo ono tam pewnie wymaga z dziewięciu voltów albo jeszcze tam, nie wiem, może pięciu do zasilania. No, także ustawię sobie, co ustawię? Rozładowywanie. Tu mam, mam próg. Nie wiem, czy dobrze widzicie. Do sześciu voltów ma próbować pięcioma amperami rozładować. Jak podłączę krokodylki, po prostu wiecie, no to enter. Nie mam czteroprzewodowego pomiaru napięcia, więc też spadki na przewodach, na samych tych słabych dosyć żabkach, ale nawet, wiecie, plus minus pięć procent to jest bardzo duży rozrzut, jeśli chodzi o pomiary. Jeśli byśmy nawet mieli pięć procent dokładności pomiaru, czy tam niepewności pomiarowej w sumie, to spoko, nawet jeden procent to i tak jest dość duża, jakby wiecie, tolerancja, bo jakbyście mieli coś uciąć na metr, no to centymetr w prawo, prawo w lewo, no w budowlance może nie robi różnicy, ale w innych branżach robi, więc jeden procent nawet pomiaru to jest, wiecie, dość duży błąd. No, ale tak, żeby wam jeszcze pokazać, że, że to działa, tu mam ładowarkę, zobaczcie, akumulator jest pełny, fully charged. Jak ją odłączę, teoretycznie się tak nie powinno robić, dajcie mi chwilę. Dobrze, ładowarka jest odłączona, napięcie jest dwanaście osiemdziesiąt sześć i jak ją podłączę, to może żebyście też widzieli, że on szybko zareaguje, w sensie pokażę, że jest naładowana. Tutaj mamy kolory diodek, uwaga, podłączam, trzy, dwa, jeden.
Zielona dioda rozpoczyna ładowanie. Napięcie, widzicie, skakuje na czternaście cztery, no i osiągnął, B M S odłącza. Czyli po prostu B M S tutaj odłącza, mówi, że bateria jest pełna. Także macie pewność, że startujemy, wiecie, z pełnej bateryjki. No. I tutaj nam się powoli już, widzicie, kropeczki zielone się rysują wykresy. Także do tego sobie przejdziemy później. A, a widzicie, chyba na chwilę wyłączyło. Jak B M S odłączył, to mi chyba zniknęło zasilanie stąd. Ładowarka dwanaście osiemdziesiąt pięć chyba nie daje żadnego napięcia podtrzymania, tak mi się wydaje, no ale ja to odłączam, przenoszę w inne miejsce, gdzie mi to nie będzie szumiało cały dzień, bo to będzie szumiało z dziesięć godzin, tak, pięć amperów, żeby setkę wyładować, no to dwadzieścia godzin, kurde, całą dobę. No także zapewne dogram końcówkę jutro. A co do tego, jakby, że tak się nie powinno robić. Ładowarkę powinniśmy najpierw podłączyć do sieci, jak ona pracuje, to dopiero ładowarkę łączyć z akumulatorem, a jak odłączamy na odwrót, odłączamy do akumulatora i dopiero odłączamy od sieci, więc takie są zasady bezpieczeństwa, wiecie, zalecane w instrukcji. No ale dobra, mamy napięcie na serwisowym, ja to gdzieś idę ustawić i widzimy się, jak on się już rozładuje. Dobra, jesteśmy w innym miejscu. Ma do sześciu woltów próbować rozładować ten akumulator i pięć amperów. Czekajcie, jeszcze wam pokażę na drugim telefonie. Dobra, mamy nasze napięcie. Klikam start. A nie, dobra, tu się ustawia napięcie. Ampery, dobra, run. No i chodzimy w trybie jakimś tam. Ile amperogodzin nam zaczyna zliczyć? Watogodziny nam liczy, nas watogodziny interesują, jeśli chodzi o energię zasilającą cokolwiek. To mamy trzynaście dwa, trzynaście dwadzieścia sześć. Wiadomo, różnice jakieś będą, ale tu chodzi o szacowanie z grubsza pojemności. Coś jeszcze chciałem powiedzieć, tak, tysiąc dwieście osiemdziesiąt watogodzin. Czyli po prostu oni pokazują, ile tu jest energii w środku, a ta setka to jest po prostu takie, wiecie, szacunkowe, żeby ludzie mieli odniesienie, ile to jest w przeliczeniu na stare technologie typu kwas A G M. A tak naprawdę nas interesują watogodziny. Dobra, to się będzie testowało z dwadzieścia godzin, także jest sobota, godzina dziesiąta zero dziewięć. No i co? Zobaczymy się później. W sumie zobaczcie też ciekawy temat. Jakoś ostrości mnie chce złapać. Akula, znaczy napięcie wskoczyło na trzynaście dwadzieścia cztery, a wcześniej było dwanaście osiem, także ten B M S jakby dawał napięcie takie, wiecie, szczątkowe albo takie, wiecie, mniejsze, a jak załączył się na oddawanie energii, no to napięcie wzrosło do tych trzynaście coś. Bo właśnie to jest to, że przy rozładowaniu akumulatory LiFePO cztery mają bardzo długo powyżej trzynastu woltów, gdzie pełny nieobciążony akumulator, załóżmy tam kwasowy, typu A G, albo A G M ma tak dwanaście osiem, więc już mamy wyższe napięcie, a pod obciążeniem kwas o wiele bardziej siada. Yy, czy no kwas A G M. A G M też jest akumulatorem kwasowym, tylko po prostu w innej formie. No także te kilka, tam z pół wolta więcej, jeśli chodzi o sztywność tego napięcia, no powoduje realną, no lepszą sztywność i szybciej kręcące się sprzęty, typu właśnie silniki elektryczne. Prędkość obrotowa zależy zawsze od napięcia, więc nawet te pół wolta wyżej daje nam realnie większą moc.
No i szybkość. Dobra, to dwadzieścia godzin co najmniej i widzimy się później. No, robię aktualizację. Zobaczcie, jest trzynaście woltów pod obciążeniem, trzydzieści trzy amperogodziny już żeśmy wyjęli z akumulatora. Watogodzin, no czterysta, prawie czterdzieści. Cały czas jest trzynaście zero siedem, tutaj pokazuję na telefonie. E, ile było na górze? No trzynaście zero dwa, no by się zgadzało, wiecie. Nie, niepewność pomiarowa, żebym tutaj nic nie ruszył. I zobaczcie teraz napięcie. Zaczynaliśmy koło dziesiątej, było trzynaście dwa. Po, to są godziny, każda kratka to jest godzina, widzicie? Koło dwunastej, czyli dwie godziny później, trzynaście dwa. Prawie znowu trzynaście dwa. Cały czas bardzo sztywno trzyma napięcie. Tutaj minimalnie już zaczyna napięcie schodzić, widzicie? trzynaście, o, no zero dziewięć. Jest szesnasta czterdzieści trzy. No także tak właśnie wygląda krzywa rozładowania. On będzie bardzo, bardzo długo trzymał i chyba nagle padnie, tak mi się wydaje. No, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, dwudziesta pierwsza dziewięć, watogodzin siedemset dwadzieścia, dwanaście dziewięćdziesiąt, no trzy cztery niby, tu mamy trzynaście voltów, pięćdziesiąt pięć amperogodzin. Czyli jest, jesteśmy za połową obciążenia i dalej mamy trzynaście voltów na nim. Zobaczmy sobie godzinowo. Bardzo sztywno to napięcie, widzicie, te trzynaście dwa było, trzynaście trzynaście, mm, o której zaczynaliśmy koło dziesiątej zaczynaliśmy, czy tam jedenastej, no dziesiąta trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści, no to od jedenastej do dwudziestej pierwszej mamy dziesięć godzin, więc po dziesięciu godzinach obciążenia cały czas ładnie, równo się to trzyma. No, także LiFePO cztery, jest różnica, nie ma podejścia do A G M-ów i kwasów. Jedyne co plus A G M kwasa to jest wysoki prąd rozruchowy, bo tutaj B M S, czyli Battery Management System, czyli elektronika, która zawiaduje i steruje baterią, ogranicza ten prąd do ciągłych stu amperów jedynie, a przy rozruchu on tam ma chwilowe, nie pamiętam ile, ale to sobie potem zobaczymy. Ale tam te poprzednie miały tam około trzy, dwieście amperów, trzysta, tam wiecie, przez sekundę. Więc tak, nie są tu duże prądy rozruchowe. Rozruchowe to to w ogóle nie nadaje się do rozruchu, ale do zasilania jak najbardziej. No i siemanko z rana, która jest godzina, już wam mówię, ósma czternaście. E, mamy co? Telefon już się rozłączył. E, akumulator B M S wyłączył akumulator. Mamy zero przecinek cztery wolta na zaciskach, ale to nie jest zero przecinek cztery, e, że akumulator ma tyle, tylko po prostu wewnątrz tak jakby został rozłączony. Po podłączeniu ładowarki on się obudzi i może nam się uda odczytać dane, e, z tego naszego rejestratora. Co mamy? E, sto dwa przecinek osiem amperogodziny.
Mm-hmm. tysiąc trzysta watogodzin, czyli troszeczkę ponad, ponad etykietę. No i teraz wolty dwanaście osiemdziesiąt siedem. To jest chyba napięcie średnie z całego czasu testu, chociaż dokładnie nie wiem. Tu jest numer tego obciążenia sztucznego. Nie znalazłem dokumentacji do niego, także no, parametry według mnie bardzo dobre. Idę go podłączyć do ładowania. Zmierzymy sobie, ile on energii pobierze podczas ładowania. No i zobaczymy, czy nam uda się odzyskać więcej danych no, o przebiegu czasowym tego krzywej rozładowania. A jeszcze podłączyłem multimetr zero przecinek cztery wolta. Dobra, jesteśmy w takich warunkach bardziej warsztatowych. Ładowarka podłączona, świeci się na czerwono. dziesięć amperów. Mamy na e, naszym akumulatorze jedenaście przecinek cztery. Ciekawe, czy on zgubił dane po odcięciu zasilania, czy będzie synchronizacja danych. Wczoraj. No, niestety, jak telefon się musiał uśpić na wieczór i no, nie synchronizowało danych, urządzenie chyba nie ma pamięci napięcia, więc no, tej krzywej rozładowania niestety nie zobaczymy. Tak jak widzicie, urwała nam się w okolicach tej dwudziestej pierwszej, kiedy ostatni raz sprawdzałem telefonem. No, myślałem, że się zgra. Szkoda. No, no to mamy jedenaście i pół. Jest ósma dwadzieścia siedem, czyli ósma trzydzieści zaczynamy ładowanie. Aktualnie pobieramy tyle. Power Factor osiemdziesiąt siedem. Ktoś mnie poprawił, że powiedziałem ostatnio, że to jest sprawność ładowania. To był skrót myślowy faktycznie, powiedziałem błąd rzeczowy. Power Factor po prostu nam mówi o tym, że gdyby obciążenie było rezystancyjne, no to byłoby jeden, a że mamy po prostu urządzenie impulsowe, no to im bliżej jedynki, tym lepiej. Sprawność to byłaby po prostu ile energii faktycznie dostał akumulator, a ile pobrała ładowarka. Także dziękuję za zwrócenie uwagi. Postaram się na przyszłość mówić poprawnie. Tu mamy maksymalną moc, jaka była kiedykolwiek pobrana, sto czterdzieści watów i kilowatogodziny, zero zero jest na razie. No i zobaczymy, ile to się tam nabije, nie? No, no dobra, widzimy się później. No i słuchajcie, naładowało się dziewiętnasta dziesięć. Ile to tutaj trwało? Około dziesięć czterdzieści sześć był załączony ten czas. Też nie wiem, o której się dokładnie skończył. sto sześćdziesiąt dwa waty maksymalnie ładowarka pobierała. jeden przecinek sześć kilowatogodziny plus minus zero przecinek jeden, taka jest rozdzielczość pomiarowa. No, także tak to wygląda. A teraz napięcie, jak, jak, jak to napięcie wyglądało.
Ojej, tu jest złe światło. Zaczynaliśmy tam o ósmej trzydzieści. Tutaj ten pik osiemnasta trzydzieści, no do dziesięć i pół godziny faktycznie. Powiedzmy tutaj do, do jedenastu godzin. No i sobie rosło trzynaście voltów, trzynaście trzy, trzynaście trzydzieści pięć, trzynaście i pół i tu właśnie tak bardzo szybko zaczęło narastać do tam czternaście chyba cztery. Też tak rozdzielczość pomiaru tutaj nie, nie, nie złapała tego, no i znowu opadło sobie. Ładowarka przeszła w tryb w ogóle, nawet nie podtrzymania, tylko chyba ona już w ogóle nie ładuje. No i tu już będzie nam napięcie się kształtowało na poziomie po prostu tym spoczynkowym. No dobra, słuchajcie, robimy podsumowanie, zakończenie i coś jeszcze bym, bym chciał Wam pokazać. Nasze napięcie. Tu mamy dni, mamy wykres do siedmiu dni max. Tutaj było nasze ładowanie. Po ładowaniu napięcie, krzywa, wiecie, co każdą dobę wygląda mniej więcej tak. Na teraz to jest jakieś dwanaście osiem. Ja też chcę sprawdzić, czy po obciążeniu nagle ten akumulator nam się nie obudzi i nie podniesie nam napięcia do tego trzynaście trzy. To sobie przeprowadzimy, a potem porozmawiamy o parametrach tego akumulatora, no i też właśnie porównanie kartonów z, z poprzednim jakby producentem akumulatorów, które do mnie przyszły na testy. No i pokażę Wam instrukcję, w ogóle unboxing, co przychodzi, jak zamawiamy. Jest to wszystko bardzo podobne, mam na to pewną teorię, no ale to już na samym końcu. Teraz biorę żarówkę H cztery i zobaczymy, jakby zachowa się napięcie po obciążeniu tego typu akumulatora, no bo tak jak mówię, nie za bardzo jestem jeszcze zaznajomiony z technologią LiFePO cztery, także też tutaj po prostu uczę się i eksperymentuję. Dobra, słuchajcie, żaróweczka H cztery na takich krokodylkach, już z jednej strony jest podłączona. Ja ją tak zaświecę, żeby nam tu nie, nie raziła. Ciekawe, co się stanie z napięciem. Aktualnie mamy dwanaście osiemdziesiąt cztery. Widzicie? Napięcie nam wzrosło, czyli ten akumulator B M S tak jakby odcina nam e, prawdziwe napięcie z akumulatora, podaje takie napięcie jakby mm, ghost voltage, takie jakby nie, szczotkowe napięcie duch. No mamy teraz trzynaście trzy i teraz po tym napięciu spoczynkowym, po chwilowym obciążeniu możemy oszacować poziom naładowania akumulatora, gdzie właśnie sto procent to jest około trzynaście trzy, trzynaście trzydzieści trzy. Pokażę Wam to dokładnie w dokumentacji, w instrukcji. Zobaczcie, poznajecie sposób pakowania? W poprzednim filmie było to w taki sam sposób zapakowane. Produkt manual, instrukcja produktu, B M S ciągły sto amperów. Tu tam gdzieś też będą właśnie, o, tu mamy Po, z poziom naładowania trzynaście trzy to jest okolice stu procent, tutaj trzynaście trzy, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt pięć. Właśnie ja miałem coś takiego, że kiedyś mierzę, mój dwanaście osiem, mówię, kurde, to padł mi akumulator, no ale on przecież był ładowany pełny. I po chwilowym obciążeniu to napięcie wskoczyło na okolice trzynaście trzy. Hmm, także no, już doszło do tego, że akumulatory po prostu mają elektronikę, która zarządza całym systemem, po prostu szok. No ale technologia jest przepotężna. Zobaczcie, można ładować go dwadzieścia amperów, zero przecinek dwa C albo nawet pół C, pięćdziesiąt amperów jest w stanie wciągać taki akumulator i się jeszcze ładować, nie? Zdrowo, w zalecanych warunkach przez producenta. I co do jeszcze chwilowych obciążeń, tutaj gdzieś było, bo on ma sto amperowy, tak, sto amperów jest maksymalny ciągły prąd rozładowania, a chwilowy na pięć sekund trzysta amperów, podobno. Czy to prawda, nie wiem, wy mi możecie powiedzieć, no ale tak to wygląda. No dobra, teraz do kartonu wracając, jak to przychodzi, wam pokażę, jak to jest zapakowane i porównamy sobie to z kartonami poprzednich akumulatorów. Dobra, tu jest opakowanie od ładowarki. Ona, ją trzeba sobie kupić osobno albo w ogóle, wiecie, zorganizować. No ale karton Power Queen wygląda w taki sposób. Shenzhen e, Lizu Time Technology, iPower Queen, Made in China, wszystko spoko. Karton wygląda tak, pięć lat gwarancji. Hmm, co tam jeszcze? No, tu na tym kartonie za dużo nie widać. Po otwarciu w taki sam sposób zapakowane. Naklejka, że tutaj są śrubki do post, bolts. Post to są terminale, po prostu słupki akumulatora. Ja pokażę wam karton innego producenta. Widzicie podobieństwo? Ja widzę. Tutaj tylko taśma zdradza, że to jest inny producent. Wymiar kartonów, rozmiar, nawet rodzaj taśmy klejącej jest ten sam i rodzaj nawet zagięć. Także ja podejrzewam, że jest jeden producent, główny, fabryka, która robi po prostu na podmarki, albo oni sami mają kilka własnych marek, różną gamę produktów. Wiecie, te akurat były bez zabezpieczenia niskotemperaturowego, te są z zabezpieczeniem niskotemperaturowym, więc tak naprawdę też te ładowarki, one są znakowane chyba laserowo. Także, no, wy mi powiecie, bo też wiadomo, w jednej fabryce można zamówić coś na lepszą jakość, na gorszą jakość, też, też tak może być, tak? No ale jakby ktoś był ciekawy po prostu, no to ja podejrzewam, że to przychodzi z jednego miejsca. Tu jeszcze odwracając w drugą stronę ten akumulator, tu przeczytałem trolling motor, czyli po prostu do napędzania silników elektrycznych, no jakichś łodzi, albo jakiś można też wyciągarek może, tylko wyciągarki chyba mają wiele większy prąd poboru. Także no każdy ma po prostu inny marketing, inne oznaczenia, inne parametry. No i te produkty troszeczkę się między sobą różnią.
Aczkolwiek jeśli chodzi o to, no rozbierałem taką ładowarkę w poprzednim filmie dwudziestoamperową. Jakość, powiem wam, była lepsza nawet niż mi się wydawało. Tutaj pewnie też tak jest. Ja już tego nie chcę rozkręcać. Jak ktoś chce, to zapraszam was do tamtego filmu. No i co? Obecne ceny, promocje, wszystko będzie pod filmem. Jak ktoś chce tam, jak już będzie po tych wszystkich promocjach i będzie chciał ktoś z was tego kupić, no to też możecie napisać maila, postaram się coś tam, wiecie, załatwić dla was, jak będzie to możliwe, jeśli chodzi o jakieś tam, nie wiem, kody, promocje. Jeśli o czymś tam zapomniałem powiedzieć w trakcie filmu, chętnie poczytam wasze komentarze, co możecie dodać od siebie, e, moje ewentualne błędy, co powiedziałem źle. No i w ogóle zapraszam was na grupę Rzeźbiarnia na Facebooku, tam możemy sobie podyskutować na różne tematy, zapytać się, poprosić o pomoc albo czymś się pochwalić. No i co? To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!
Bo rzeźbiarz Tytus ostro z grablami działa, jemu cześć, jemu chwała, żadnej usterki się nie boi, bo bać mu się nie przystoi. Bierze lutownicę i ostro lutuje, będzie się działo, ja wam to gwarantuję.